Paweł Juszyński, dyrektor Bogatyńskiego Szpitala, będzie moim gościem w magazynie Pod lupą. Będziemy rozmawiać o służbie zdrowia, o lokalnej służbie zdrowia i o zmianach, które wraz z nowym rokiem nadeszły w lokalnej służbie zdrowia, głównie w szpitalu. Po październikowej decyzji Rady Miejskiej dotyczącej restrukturyzacji Bogatyńskiej Służby Zdrowia miało dojść do likwidacji czy też przekształceń dwóch oddziałów ginekologicznego i pediatrycznego. Mam wrażenie, że te decyzje Rady Miejskiej i argumenty pana dyrektora na sesji trafiły do mieszkańców. Większych oporów i awantur lokalnych w związku z tymi zmianami nie było. Czy się mylę?
Dzień dobry, pani redaktor, dzień dobry państwu. Bardzo dziękuję za zaproszenie, jest mi niezmiernie miło, że mogę państwu przedstawić, opowiedzieć o wielu założeniach i w ogóle o SPZOZ-ie, jego funkcjonowaniu i pewnych wariantach, które zamierzamy wprowadzać, czy też jesteśmy gotowi i otwarci na wprowadzanie różnych zmian. Tak jak faktycznie mówiłem na sesji, że jest to pewien proces, jest to drugi plan naprawczy, o którym pani redaktor wspominała, i nie ostatni, o czym zaznaczałem, ponieważ tak niestety jest skonstruowany mechanizm ochrony zdrowia, że trzeba być otwartym i analizować wszelkie warianty i rozwiązania na wielu płaszczyznach. Na płaszczyźnie demograficznej, na płaszczyźnie ekonomicznej oraz na płaszczyźnie możliwości finansowania przez płatnika, ponieważ ta koncepcja rozwojowa szpitalnictwa ogólnie pojęta się zmienia i nie można stać na etapie, że jak coś się stworzyło wiele, wiele lat temu, to musi to funkcjonować bez względu na to, czy nie zważywszy na koszty funkcjonowania, a no każdy z nas czuje to doskonale i wie z życia prywatnego, że te koszty bardzo rosną. Do pytania wracam, pani redaktor. Tak, plan naprawczy jest planem naprawczym na 3 lata. Są w nim zawarte pewne założenia poparte argumentacją ekonomiczną i demograficzną, o czym mówiłem. I mamy okres trzyletni na to, żeby po pierwsze przyglądać się temu, co się na scenie, że tak powiem, ochrony zdrowia krajowej wydarzy i jak mamy modelować ten system ochrony zdrowia, ponieważ, proszę Państwa, no musimy o tym pamiętać, że jest to szpital gminny co do zasady swojego bytu i miejsca funkcjonowania.
No a w związku z tym niestety nie osiągniemy szeregu apanaży wynikających z prowadzenia szpitala. Czyli no nie jesteśmy szpitalem powiatowym, jak wskazywany jest w różnych aktach prawnych i rozporządzeniach i możliwościach pozyskiwania źródeł i środków finansowych, a w związku z tym, czy też co za tym idzie, przelicznik współczynnika relacyjności udzielania świadczeń zdrowotnych jest zawsze współczynnikiem do ilości mieszkańców. I to ma zawsze kluczowe odzwierciedlenie w przeliczeniu punktowym, w analizie prognoz finansowych. Także no, trzeba się bacznie temu przyglądać, tym bardziej, że no, nie jesteśmy do końca umocowani, mówię centralnie, państwowo, co do rozwiązań na przyszłość, ponieważ szereg ustaw i rozwiązań prawnych, które były proponowane dyrektorom szpitali, no zostały na swój sposób wstrzymane, no, użyję słowa zawieszone przez procedowanie pewnie jeszcze, czy też innych rozwiązań wynikających z ustawy. Tutaj mam na myśli ustawę restrukturyzacyjną, czy ustawę modernizacyjną, która no, jest nierozłącznym elementem planu naprawczego.
Mhm. Ja może chciałabym się skupić nad tym, co jest od nowego roku. Rozmawialiśmy o tym, Państwo rozmawiali na sesji właśnie o tych dwóch oddziałach, że szpital będzie w zmienionej formie od 2025 roku. Już w 2024 był zmieniony, bo doszedł zakład opiekuńczo-leczniczy. I teraz co mamy? Na czym stoimy dzisiaj, w styczniu 2025?
Szpital funkcjonuje normalnie z punktu widzenia realizacji świadczeń. Posiadamy dotychczasowe oddziały, czyli oddział chirurgiczny, oddział internistyczny, oczywiście izbę przyjęć, nocną świąteczną, podstawową opiekę zdrowotną. I tutaj to, co pewnie budzi najwięcej kontrowersji, został przekształcony w struktury oddziału ginekologii i oddziału pediatrii, czyli nie posiadamy oddziału neonatologii i oddziału porodowego. To są te dwa piony, które były takie najbardziej newralgiczne z punktu takiego, że no, tych porodów było bardzo, bardzo mało.
Mhm. Ponad 80, dobrze pamiętam, w ubiegłym roku.
No tak szacujemy, tak, nie przekraczające 100 albo lekko ponad 100 porodów. No to jest dużo za mało. To też jakby nie było potencjału, o co, przepraszam za wyrażenie, kruszyć kopie, bo no, spierać się można, jak jest 280.
W tym prawie połowa to były panie przyjezdne, nie z gminy Bogatynia.
Tak, z tego 50% są pacjentki, które zdecydowały się rodzić w naszym szpitalu, ale to jest w dalszym ciągu dużo za mało. I tu są dwa aspekty kluczowe. To po pierwsze, tak jak mówię, ten ekonomiczno-demograficzny, a drugi, proszę Państwa, no, z przyczyn też takiej rękojmi bezpieczeństwa, no, to jednak wychodzi jeden poród na 3-4 dni. No więc jest bardzo komfortowo z punktu widzenia komfortowo, ale patrząc drugi aspekt bezpieczeństwa personelu, no to jednak to jest za mało, żeby ten personel cały czas jakby, nie chcę mówić ćwiczył, ale no, był w tych standardach na bieżąco.
Komfortowo. Dla kobiet rodzących i dla rodzin komfortowo. I ekonomia. Mhm.
Mamy połowę stycznia. Czy już jakieś jakby efekty, skutki tej decyzji odczuwacie, czy jakby na razie?
Nie, nie, to jest za wcześnie z ekonomicznego punktu widzenia. Dopiero po roku takich zmian możemy mówić o ewentualnym odczuciu ekonomicznym, aczkolwiek
Mhm. A społecznie? Przyjeżdżają jeszcze panie?
przyjeżdżają. Tak, my oczywiście nie odmawiamy tej pomocy i zaraz tu wytłumaczę. Wrócę tylko do tego wątku ekonomicznego i to będziemy dopiero za rok czasu tak w sposób swobodnie analizować. Oczywiście też nie zakładamy, że te posunięcia uratują i podniosą nas z bardzo trudnej sytuacji ekonomicznej, ale jest
Mhm. 25 milionów zadłużenia na koniec 2023 roku, tak?
tak. Tak jest, niestety tak jest.
Dobrze pamiętam?
No to jest wynik, chociaż my te koszty trzymamy na stałym poziomie, niestety jest to wynik wzrostów, tak jak mówię, w dwóch aspektach i wynagrodzeń z ustawy o minimalnym wynagrodzeniu w ochronie zdrowia i wzrostu cen za towary i usługi. Jeśli chodzi o pacjentki, no oczywiście my już mówiliśmy i zgłaszaliśmy pacjentkom, informowaliśmy pacjentki, że porodów nie będziemy tutaj rozwiązywać, więc generalnie pacjentki już nie podejmują takiej decyzji i co do zasady planowych porodów nie prowadzimy. Oczywiście, jeżeli z jakichś przyczyn taka pacjentka, pani się zjawi u nas z takim problemem czy porodowym, czy innymi schorzeniami położniczymi, to oczywiście my przyjmiemy, ale no będzie się to skutkowało z tym, że albo będzie odesłana do szpitala, który świadczy w pełnym profilu tego typu usługi, albo tuż po porodzie zostanie przetransportowana, ponieważ my takiego rodzaju z dniem 1 stycznia świadczeń nie realizujemy. Także no, taki apel i prośba, że jeżeli panie będą się decydować, oczywiście pomijając te sytuacje nagłe i niepokojące, no to jednak należałoby wybierać te ośrodki, gdzie takie oddziały funkcjonują.
Mhm. Zwykle lekarze prowadzący też informują, prowadzą.
Oczywiście, że tak. My nie widzimy, powiem szczerze, od stycznia jakiegoś takiego problemu w związku z tym.
Mhm.
Wręcz nawet to myśmy się bardziej obawiali, przygotowywali się mieliśmy szereg różnych wypracowanych, omówionych z pionem pediatryczno-neonatologiczno-położniczym różnych wariantów i aspektów, co gdyby, ale widzimy tutaj, jesteśmy spokojni i taką rozwagę, że jednak no, panie tą decyzję podejmują, że jednak do ośrodka najbliższego się kierują.
Zrozumienie. Mhm. Mhm.
Zespoły ratownictwa oczywiście też już co do zasady z dniem 1 stycznia nie przywożą takich pacjentek, więc są od razu transportowane do szpitala najbliższego, czyli tutaj w tym wypadku jest Zgorzelec. I też mam informację, że Nie odbywały się takie porody, przynajmniej póki na razie w zespołach ratownictwa medycznego, ale to nie jest nic strasznego, bo no, sam pracując wielokrotnie zdarzało mi się odbierać czy to poród w karetce, czy w warunkach domowych, więc to nie jest jakaś sytuacja nadzwyczajna, która nas zaskakuje, z którą nie jesteśmy sobie w stanie poradzić.
Mhm. Mhm. No i oddział pediatryczny, dziecięcy, jak wygląda sytuacja? W październiku wyglądała tak, że byliście gotowi zamknąć oddział i nie przyjmować dzieci.
Tak.
Dzisiaj jest trochę inaczej.
Oddział funkcjonuje, tak jak mówiłem, no, plan naprawczy jest pewnym takim drogowskazem, pewnym takim modelem, pewną ścieżką, którą trzeba się przyglądać i można podążać z racji tego, że organ prowadzący przyjął do realizacji. Oczywiście to jest drugi plan naprawczy i nie każde założenia zostały zrealizowane i z jednego, i z tego planu naprawczego, ale przyjęcie uchwałą daje taką swobodę dyrektorowi, że ma to zielone światło, że może się przyglądać i może analizować. Na dzień dzisiejszy podjęliśmy decyzję, że ten oddział pediatryczny zostaje. No myśmy chcieli przenieść to świadczenie pediatryczne na poczet świadczeń w Izby Przyjęć przez lekarzy pediatrów, bo też takie widzimy głównie zainteresowanie. Głównie nam chodzi o tą opiekę pediatryczną z punktu widzenia Izby Przyjęć, bo tych dzieci jest dużo.
Mhm. Mhm. Ale też przypomnijmy, 10 łóżek jest, o ile dobrze pamiętam.
Jest 10 łóżek pediatrycznych, w zupełności te łóżka nam wystarczają, dwójka na tydzień średnio, aczkolwiek myśmy wprowadzili pewną zmianę funkcjonowania oddziału, pewne zmiany w procesie zarządzania, zmieniliśmy troszkę zakres tych świadczeń oraz podnieśliśmy dostępność usług poprzez zatrudnienie kolejnego lekarza pediatra, specjalistę i to nam pozwoliło, mamy ten czas, przynajmniej pozwoli nam to również na przyjrzenie się temu aspektowi.
Jedno dziecko na tydzień średnio. Mhm.
Jeżeli on się będzie poprawiał, to nie jest warunek bezwzględny.
Ale wiecie już, że...
Jeżeli będziemy widzieć, że oddział się bilansuje, zainteresowanie jest i jest podłoże do tego, żeby ten oddział prowadzić, to oczywiście to nie jest warunek bezwzględny, że ja będę się upierał tutaj za wszelką cenę.
Mhm. No tak, ale jak podejmiecie decyzję, że oddział zostanie zamknięty, to już chyba nie ma odwrotu.
Tak, jeżeli podejmę, dlatego są to bardzo rozważne decyzje i one nie zapadają. Proszę mi uwierzyć, to nie są decyzje, że dyrektor się budzi rano i mówi, że dzisiaj coś zamknie i czegoś nie będzie.
Mhm.
To są z reguły roczne rozmowy, roczne analizy i z płatnikiem, czyli z NFZ-em. To nie są takie decyzje, bo oczywiście mamy tego świadomość, że jeżeli podejmujemy taką decyzję, to już tego nie cofniemy. To już jest, tego się już nie da odwrócić.
Mhm. Problemy szpitala mieszkańcom gminy Bogatynia od zawsze są znane i od zawsze towarzyszą, ale w ubiegłym roku, w tym roku chyba nie będzie lepiej. Te problemy są szczególne, bo tak jak wspominaliśmy, 25 milionów długu, około 11, ponad 11 chyba milionów dofinansowania też z budżetu gminy.
Mhm. Straty. Tak.
To chyba rekordowe dofinansowanie w ubiegłym roku.
Nie, nie, nie. Były znacznie wyższe. Ten jest taki, trzyma się na takiej średniej z kilku lat, bo jak spojrzę na poprzednie lata, to No one były większe, nie chcę mówić dużo większe, ale większe. Ja bym chciał powiedzieć jedną istotną rzecz. Proszę Państwa, problem Szpitala Bogatyńskiego to nie jest tylko problem Bogatyni. Takie problemy, czy tak jak rozmawiam z dyrektorami, niestety z takimi problemami borykają się szpitale gminne, ale nie chcę mówić małe powiatowe, tak, no bo to tak jak tak wskazałem na początku, jest to szereg różnych czynników, które niestety powodują brak możliwości płynności finansowej tych szpitali.
Prawie wszystkie. Mhm.
I tak jest po prostu. I my do pewnego schematu przyzwyczailiśmy się jako dyrektorzy, że musimy ciągnąć ten wózek za wszelką cenę, właśnie dlatego, żeby tą opiekę sprawować nad pacjentami i dawać to bezpieczeństwo jak najlepszej tej opieki. Oczywiście biorąc pod uwagę te aspekty, o których wspomniałem, które są kluczowe i istotne. Jeśli chodzi o pokrywanie z budżetu gminy, to przepisy prawa dopuszczają taką możliwość i tutaj organ prowadzący korzysta z takiej możliwości, czyli pokrywanie wyniku ujemnego finansowego, czyli tak zwane pokrywanie straty, ale bez amortyzacji.
Mhm.
Czyli musimy odjąć tą amortyzację od tego, to jest z reguły milion, ponad milion odejmujemy. Jak no, Państwo widzicie na przestrzeni lat, no jak ja jestem piąty rok, to możemy sobie od tej straty odjąć ponad milion, czyli 5 milionów cały czas jesteśmy, że tak powiem, do tyłu, czyli organ może zgodnie z przepisami prawa pokryć tylko tą stratę bez amortyzacji.
Mhm. Co jeszcze zakłada plan naprawczy? Te takie dwa drastyczne elementy, które, no umówmy się, wzbudziły pewne kontrowersje, ale chyba nie aż takie, jak się spodziewaliśmy wszyscy, że będą głośne protesty na mieście, a były ciche w internecie.
No jest mi niezmiernie miło, że Państwo rozumiecie potrzebę przeprowadzania tych zmian i modelowania tego szpitala.
<laughs>
Proszę Państwa, ja nie ukrywam i cały czas wskazywałem na sesji, że proces starzenia się społeczeństwa, szczególnie lokalnego, bogatyńskiego, no widzimy i szacujemy na wiele lat do przodu i no, obserwujemy, że jednak ta opieka długoterminowa będzie tutaj kluczową opieką. Oczywiście opieka internistyczna, opieka chirurgiczna w takim zakresie, jakim tutaj możemy, ale ta opieka geriatryczna, długoterminowa, zolowska będzie tutaj no, kluczowym takim elementem sprawowania opieki. Zresztą widzimy to po ilości chętnych, ilości telefonów. Proszę Państwa, to jest tylko 15 miejsc tego ZOL-u, to jest dużo za mało, niż byśmy chcieli i też jakie widzimy potrzeby.
Mhm. Będzie więcej w tym roku?
Będzie, znaczy, czy w tym roku to jeszcze nie wiem, ponieważ my tutaj gromadzimy środki poprzez składanie wszelkich możliwych wniosków dotacyjnych. I tutaj właśnie ten KPO, w stosunku do którego złożyliśmy wniosek właśnie na poszerzenie tej bazy w zakresie zakładu opiekuńczo-leczniczego. I do tego między innymi był również potrzebny ten plan naprawczy, który wskazuje, że jednak te zmiany następują. I taki mój zamysł no jest, żeby jednak na całym tym piętrze, na całej długości, co najmniej na całej tej długości tego piętra był ten zakład opiekuńczo-leczniczy, czyli co najmniej dołożenie kolejnych 15 miejsc, bo takie są potrzeby.
Czyli kolejne 15? Mhm. Czy ten oddział się bilansuje?
Oddział, że tak powiem, wychodzi na dzień dzisiejszy na zero. Oddział wychodzi na zero, aczkolwiek no, widzimy pewną stagnację wprowadzoną przez płatnika, czyli niewaloryzowania tych kosztów w stosunku do kosztów utrzymania. No ale to dopiero ten oddział raptem pełny rok funkcjonuje. Oczywiście on ma pewne założenie, warianty i też no, warto zwrócić uwagę, że poszerzenie tej bazy łóżkowej no, spowoduje to, że ten oddział będzie w końcu zarabiał, bo taka jest istota sprawy, że im więcej łóżek, więcej pacjentów, tym większe wykorzystanie potencjału i zasobu, którym oddział dysponuje.
Mhm.
Ja
Czyli w planie naprawczym docelowo 30 łóżek, czy więcej?
w planie naprawczym docelowo 30 łóżek, ewentualnie tutaj ta decyzja będzie co do oddziału pediatrycznego. Tu też sobie dajemy rok czasu, żeby się temu przyjrzeć. Ja oczywiście, to nie jest warunek bezwzględny, jeżeli to oddziały będą mi się bilansować, to ja będę dążył do tego, żeby oczywiście, jeżeli kadra będzie, to żeby jak najwięcej tych oddziałów zostało. Ja wrócę jeszcze do oddziału ginekologii, ponieważ oddział ginekologii funkcjonuje w pełnym obsadzie i w pełnym składzie. Myśmy tutaj przemodelowali ten zakres udzielania świadczeń na rzecz ginekologii zabiegowej, czyli uroginekologii i onkoginekologii, bo takie też potrzeby widzimy. Mamy bardzo dużo pacjentek, które wymagają takiej opieki zabiegowej i na tym się skupiamy.
Mhm. Wiejskie ośrodki zdrowia to też element planu naprawczego i też od wielu lat temat jakby nie schodzący z ust i lokalnego samorządu, i pana dyrektora.
Tutaj był problem jedyny i główny, czyli kadry. Po prostu nie ma lekarzy, którzy by mogli zasilać te wiejskie ośrodki zdrowia.
Ale chyba też nie ma bazy, z tego co wiem.
I drugi problem, nie ma bazy infrastruktury do tego, żeby w sposób godny tych świadczeń udzielać. No wiecie Państwo, jak wyglądał budynek w Porajowie, w Opolnie Zdroju, no to siłą rzeczy, ponieważ Nie było lekarza, w pewnym momencie pani pielęgniarka przyszła na emeryturę. No nie ma po prostu komu pracować, krótko mówiąc, a niestety no nikt z młodej kadry, której zresztą i tak nie ma, jest bardzo ciężko pozyskać na dzień dzisiejszy, i to jest taki trend ogólnopolski, nie jest zainteresowany do pracy w wiejskich ośrodkach zdrowia. To nie jest już jakby ten typ, ten model młodego lekarza.
Mhm. To co w takim razie mamy, bo tak, wiejskie ośrodki zdrowia idą do likwidacji, dwa oddziały, to co w takim razie jakby dostaniemy w zamian? Czy coś dostaniemy?
Wiejskie ośrodki zdrowia zostały zlikwidowane na poczet tego, że doszło do centralizacji tych świadczeń w tych dwóch ośrodkach, które mamy na terenie miasta i gminy Bogatynia, czyli w Wyczółkowskiego i Fabryczna. I to jest bardzo dobre rozwiązanie, dobre posunięcie, oczywiście z punktu widzenia naszego. Ja wiem, że Państwo macie różne tam problemy względem dojazdu, czy jakichś tutaj rozwiązań komunikacyjnych, czy mobilnych, ale no, z drugiej strony do czego ośrodek zdrowia, w którym nie ma lekarza, to też nic tam nie zmienia, ci pacjenci i tak pojawiali się na Wyczółkowskiego czy na ulicy Fabrycznej. Proszę Państwa, no, szpital funkcjonuje tak, jak powinien szpital funkcjonować pierwszego stopnia referencyjności, czyli jest oddział internistyczny, który cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem, oddział chirurgiczny, szereg poradni wynikających z prowadzenia oddziału chirurgicznego, oddział ginekologii i oddział pediatrii. I myślę, że to jest taki na dzień dzisiejszy taki wystarczający element funkcjonowania tego szpitala. Co w zamian poszerzamy tą bazę opiekuńczo-leczniczą, bo to nie jest też tylko problem, proszę Państwa, osób starszych, którzy wymagają tej opieki, z którymi rodziny już nie mają możliwości się zajmować z różnych oczywiście względów, ale też problem wynikał z zbyt długiej hospitalizacji w oddziale chirurgii czy w oddziale wewnętrznym pacjentów, których nikt albo nie chciał odebrać z różnych przyczyn, albo no nie było możliwości przekazania ich do domu i no mieliśmy takie długie hospitalizacje 80-dniowe i dłuższe, które generowały nam koszty pobytu w oddziale. To są zupełnie inne koszty, dużo wyższe. A druga rzecz, no to przeniesienie pacjenta do zakładu opiekuńczo-leczniczego no, wpływa na jego dobrostan, no bo jest mniejsze ryzyko infekcji wewnątrzszpitalnych, o takich typowych oddziałowych. No, pacjent lepiej rokuje, lepiej się adaptuje do warunków przebywania. Także no, ten obszar tutaj jest kluczowy i ważny, uważam, godny pochylenia.
Mhm. Pojawiło się takie sformułowanie i taki postulat na sesji, wzmocnić podstawową opiekę zdrowotną. To się uda?
Znaczy, myślę, że już się udaje, bo już mam coraz mniej sygnałów.
Kosztem tych wszystkich zmian i przemian?
Oczywiście nie dojdziemy do ideału. Nie rozwiążemy problemów ochrony zdrowia, bo gdybym wiedział, jak rozwiązać problemy ochrony zdrowia w Bogatyni, no to myślę, żebym miał jakąś inną wizję przyszłości.
A ja wiem, jak rozwiązać. Trzeba więcej pieniędzy.
Ale to wszędzie się mówi, centralnie też, tak, centralnie też się o tym wspomina, że do tego worka trzeba po prostu dolewać, to nie ma siły.
<laughs> Albo zmusić płatnika do tego.
No myśmy zwiększyli ten zakres świadczeń. Tutaj jeśli chodzi o podstawową opiekę zdrowotną, to jest problem takiej materii, że ja wiem, że pacjenci chcieliby do swojego lekarza rodzinnego. No takich dwóch stałych lekarzy jest i oni przyjmują. I jest trzech lekarzy, którzy na zakładkę przyjmują w różne dni tygodnia. Także widzimy tą swobodę dostępu coraz większą, aczkolwiek wiemy, że jeżeli ktoś chce do swojego wybranego lekarza, no to niestety no to są terminy, trzeba tam się umówić i poczekać chwileczkę, ale z tego, co mi pani doktor koordynator podstawowej opieki zdrowotnej przekazuje informacje, bo mamy codziennie odprawy i ja dopytuję, jak tam wygląda sytuacja, no to nie ma problemu, bywają jeszcze miejsca o godzinie 12, 13, że ta dostępność jest. Innym problemem jest, proszę Państwa, no, taka chęć przychodzenia pacjentów bardzo wcześnie. Ja mogę tylko mówić o naszej przychodni. I ja wiem, z czego to wynikało, no z trudności dostępu. No teraz tych lekarzy jest więcej, także no nie ma konieczności, żeby tak rano przychodzić i marznąć i oczekiwać.
Mhm. Króciutko, na koniec. Problem aptek też się pojawił, ale to w związku jakby z ogólnopolskimi przepisami. Te apteki, te nocne dyżury znikają całkowicie z Bogatyni.
Tak, ja chciałbym tutaj wyjaśnić pewien aspekt dotyczący apteki w szpitalu. Bo oczywiście szpital posiada aptekę szpitalną, to jest regulowane zupełnie innymi przepisami i o tym mówi ustawa Prawo farmaceutyczne. I po nowelizacji ustawy Prawo farmaceutyczne w 2019 roku podmioty lecznicze nie mogą prowadzić tak zwanych aptek ogólnodostępnych. I to jakby nie jest tak, że jest farmaceuta w aptece i są leki, tylko to są zupełnie inne leki, inne drogi podania, inna farmakokinetyka tego leku. My nie posiadamy takich leków aptecznych, jak się w aptece ogólnodostępnej sprzedaje, udostępnia pacjentom. I nie ma możliwości, zgodnie z przepisami, żeby szpital prowadził aptekę bądź udostępniał leki z apteki szpitalnej mieszkańcom.
Mhm. Mieszkańcom.
Ja oczywiście prowadziłem rozmowy, spotkałem się z kilkoma tak zwanymi sieciówkami Żeby znaleźć jakieś rozwiązanie, próbować, chociaż to nie jest nasze zadanie, ale no, rozeznać jakby potencjał w ogóle, no to no nie spotkało się to z dużym zainteresowaniem, ponieważ wbrew pozorom no, utrzymanie całodobowej apteki łącznie z dyżurem farmaceuty nie jest współmierne do ilości sprzedaży tych leków po godzinie 18 czy też godzinie 20, czy później, bo to zależy, jak te apteki są czynne. Ale no i w Zgorzelcu również nie ma dyżuru aptek. To też zmieniła ustawa prawo farmaceutyczne bodajże w 22 albo 3 roku i nie wszystkie apteki przystąpiły do tego kontraktu z Funduszem Zdrowia, ponieważ ten kontrakt jest tak niski, że skoro nie dawał obowiązku i niepodpisanie umowy na dyżury skutkowało z tym, że nie trzeba mieć tych dyżurów, to te naprawdę nieliczne apteki zdecydowały się na to, że prowadzić te dyżury.
Żeby prowadzić te nocne dyżury.
Tak.
Na koniec pewnie chciałby Pan jeszcze wspomnieć o stowarzyszeniu, może o 1,5%, który możemy przekazać na rzecz stowarzyszenia działającego przy szpitalu.
Bardzo chętnie. Ja oczywiście na wstępie dotyczącej kwestii stowarzyszenia 1,5% to chciałem Państwu bardzo serdecznie podziękować za to, że Państwo oddajecie nam ten swój 1%. Jest nam niezmiernie miło i to bardzo nas zasila. My za to oczywiście kupujemy sprzęt medyczny. Tego sprzętu rok do roku kupujemy dużo. Oczywiście no, chciałbym, żeby była taka świadomość, że to nie jest sprzęt, który kosztuje 2 czy 5 tysięcy, to mówimy 100 tysięcy i więcej. Nie jest tak, że musimy zbierać albo dozbierać, albo doszukać jeszcze ofiarodawców, ale tak rok do roku, jeżeli Państwo nam zechcecie przekazać te środki, to zawsze mamy jakiś sprzęt, który musimy kupić, doposażyć, czy też poradnię laryngologiczną w nasofiberoskop, teraz nowy, urządzenie do gastroskopii, tutaj do poradni endoskopowej zostały również zakupione, szereg różnych sprzętów, które na co dzień używamy, które się po prostu niszczą, zużywają. Także jeżeli Państwo mieliby ochotę, to oczywiście będę bardzo wdzięczny i bardzo serdecznie bym prosił o przekazanie tego 1%. Na pewno zostanie przeznaczony na dobry cel.
Dla nas wszystkich.
Dla nas wszystkich.
Dołączam się do tej prośby. <laughs> Bardzo dziękuję. Tak, jeszcze.
Ja jeszcze, jeżeli mogę, tak, jeszcze chciałbym tutaj dwa aspekty jeszcze poruszyć, że odnośnie funkcjonowania i finansowania, bo chciałbym tutaj dopowiedzieć jeszcze, jakby ten obowiązek nie spoczywa głównie na gminie. To płatnik, czyli państwo jest zobligowane do tego, żeby utrzymać szpital, jakim jest szpital w Bogatyni. Szpital Bogatyński z nazwy jest szpitalem gminnym, ale w związku z umowami z Narodowym Funduszem Zdrowia jest szpitalem publicznym i należą mu się takie same środki i takie same uposażenie jak inne szpitale w całym kraju. No niestety płatnik no, z racji też różnych swoich problemów ekonomiczno-finansowych, o czym wiemy, że budżet Narodowego Funduszu Zdrowia na 25 rok nie został również podpisany. My cały czas czekamy na jeszcze poszczególne umowy.
Nie zostało nam wypłacone jeszcze środki za nadwykonania za ostatni kwartał poprzedniego roku. Także w ciągu roku bywają takie sytuacje, że prawie pół roku kredytujemy, finansujemy płatnika, zanim on się zdecyduje nam zapłacić. A jeżeli się decyduje zapłacić, to niestety jest to regresem i jest to 30%, 40%, 50% z całości funkcjonowania tych nadwykonań, czy też ich realizacji.
Od wielu lat tak jest. O ile pamiętam i o ile pojawia się temat służby zdrowia, to niezapłacone nadwykonania, problemy finansowe, to jest...
Tak. Finansowe. Ale mimo to się rozwijamy, szukamy nowych obszarów, czy to w zakresie ortopedii, czy w zakresie teraz neurochirurgii. Również prowadziliśmy taki rodzaj świadczeń i realizujemy, dokupujemy sprzęt. Cały czas pracujemy nad tym, żeby wykorzystanie potencjału i lokalowego, i potencjału specjalistów był jak najbardziej na rzecz państwa i państwa potrzeb wykorzystany. Ja bym chciał tu jeszcze podziękować wszystkim swoim pracownikom za zaangażowanie, oddanie i też zaufanie, bo jest dużo rzeczy, które przedyskutujemy, czasem się spieramy, ale no, musimy wychodzić naprzeciw tym oczekiwaniom, co się wiąże zawsze z tą dużą ilością pracy, ale na co jesteśmy zawsze gotowi
Trzymamy kciuki w takim razie i zachęcamy do tego, żeby przyłączyć się do akcji 1,5%, Stowarzyszenie Nasz Szpital. Można te pieniądze przekazać.
przekazać. Za co jesteśmy wdzięczni, bardzo dziękujemy.
Bardzo, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.